Cztery zwycięstwa w czterech meczach. Tak wygląda bilans koszykarek C C C Polkowice w rozgrywkach Ford Germaz Ekstraklasy. W sobotę polkowiczanki nie dały najmniejszych szans ekipie Artego Bydgoszcz, pokonując ją siedemdziesiąt do czterdziestu dziewięciu. Podopieczne duetu trenerskiego Krzysztof Koziorowicz-Arkadiusz Rusin były zdecydowanym faworytem sobotniego pojedynku. Mecz rozpoczął się zgodnie z planem od wysokiego prowadzenia C C C. Po niespełna minucie było pięć do zera, a pierwsza kwarta zakończyła się wygraną gospodyń dwadzieścia siedem do osiemnastu. W drugiej nadal to dziewczyny z C C C były stroną przeważającą, choć trzeba przyznać, że momentami grały dość chaotycznie. Pomimo tego C C C schodziło do szatni na przerwę przy wyniku czterdzieści do dwudziestu dziewięciu. W przerwie miało miejsce rozstrzygnięcie internetowego konkursu na najlepszą koszykarkę meczu C C C M U K S Poznań. Za najlepszą koszykarkę uznano Gintarę Petronytę, a nagrodę w postaci koszulki z podpisem zawodniczki odebrał Jerzy Kuczyński. Po zmianie stron nadal to gospodynie nadawały ton wydarzeniom na parkiecie. Trenerzy Koziorowicz i Rusin często rotowali składem, dając pograć niemal wszystkim swoim podopiecznym. Regularnością imponowała Megan Frazee, która zarówno przed przerwą, jak i po niej rzuciła osiem punktów i z dorobkiem szesnastu oczek okazała się najskuteczniejszą zawodniczką meczu. Co więcej, Amerykanka zaliczyła także dziewięć zbiórek i wraz z Rosjanką Walerią Musiną także w tym elemencie była najlepsza nie tylko w swojej drużynie, ale także w całym pojedynku. Ostatecznie C C C pokonało Artego siedemdziesiąt do czterdziestu dziewięciu.
Naprzemiennie grając w lidze, w Eurolidze, e, takie mecze będą się zdarzały, trzeba będzie po prostu wygrać. Powiedzmy, trudno czasem wyzwolić to, to sto procent całego nakładu sił na takie spotkanie. Powinno się to teoretycznie, a praktycznie jest to trudno, bo mam doświadczenie jakby już, już sprzed lat z Lotosem, kiedy te ligowe mecze po prostu musieliśmy wygrać, koncentrowaliśmy się na euroligowych. I ja wierzę w to, że mm, na razie nie pokazujemy basketu, który mnie zadawala, ani w defensywie, w ofensywie również. Ale, ale właśnie tkwi rezerwa spora i wierzę w to, że kiedy, kiedy dziewczyny dojdą do pełnej formy, pełnej dyspozycji, to może być ciekawie, bo grając nawet tak, jak w tej chwili gramy, w lidze wygrywamy, w Eurolidze no trzy kwarty graliśmy niezłe, bym powiedział, czwarta taka, taka się nie powinna odbyć. To wierzę, że w kolejnych meczach euroligowych to będzie zdecydowanie lepiej wyglądało już, już ten pierwszy stres, pierwsze wielkie przeżycia odejdą, będzie nam łatwiej grać.
Ale dzisiaj pomimo tego, że rywal dużo słabszy, nieporównywalnie słabszy z rywalem czwartkowym, to liczba strat taka sama, po dziewiętnaście.
No dlatego mówię, to jest jednak zmęczenie, to jest dwa, po dwa dni po meczu, gdzie dałeś siebie wszystko. Troszkę momentami, w momencie, kiedy się prowadziło trochę nonszalancji, trochę, trochę akcji pod publiczkę e, i stąd te straty się wzięły, ale na pewno, na pewno to jest element, na którym musimy, na który musimy, na który musimy uczulić zawodniczki.
No ta piłka musi, musi być ta piłka po prostu szanowana.
Pokonując Artego, Polkowiczanki zanotowały czwarte zwycięstwo w rozgrywkach Ford Germaz Ekstraklasy. Już w środę C C C rozegra kolejny pojedynek w prestiżowej Eurolidze. Tym razem rywalem pomarańczowych będzie arcymocny zespół Fenerbahce Stambuł.
Każdy zespół w tej, w tej naszej grupie, nie tylko w naszej grupie w Eurolidze, <laughs> to, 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 to są wielkie zespoły, wielkie postacie. My nie możemy mieć po prostu, nie, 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 nie uklęknąć już przed meczem. Musimy normalnie grać swój basket, bo sporo potrafimy. To są też tylko ludzie. Yy, może niewiele, niektóre mają poza Malcy, może pojedyncze mecze Parowanowicz, pozostałe mniej, nie w ogóle nie, niewłaściwie tam śladowo jeszcze Agnieszka Pałka, w momencie kiedy Agnieszka Majewska, przepraszam. E, reszta no nie ma doświadczeń euroligowych, ale, ale muszą mi uwierzyć na słowo, że naprawdę z każdym można grać. Trzeba po prostu e, wierzyć w siebie, a umieją już sporo. I trzeba to pokazać na boisku, to boisko nie może deprymować. Boisko, rywal ma pomagać, wyzwalać dobre akcenty.
Spotkanie w Stambule zostanie rozegrane o godzinie dwudziestej. Zachęcamy do śledzenia opisowej relacji live na stronie internetowej w w w kropka fiba europe kropka com. Zachęcamy również do głosowania na najlepszą zawodniczkę naszego zespołu w meczu z Artego. Głosować można na oficjalnej stronie klubu pod adresem w w w kropka basket kropka c c c sport kropka p l.